Słuchajcie, co zostało zrobione. Mamy pomalowane wszystkie ściany, mamy pomalowane wszystkie sufity. Tak więc tutaj już, już, już widać koniec. Można powiedzieć, że skoro już jest malowane, to już taki jest ostatni etap. Możemy już powiedzieć, że tylko wykańczamy niektóre rzeczy. Jak za chwileczkę zobaczycie na filmikach, wykończyliśmy także w większości pokoi już także lampy. Przechodzimy do montażu gniazdek, tak więc jesteśmy już coraz bliżej wszelkiego końca.
Szafeczki w kuchni już wiszą. Jak wspominaliśmy wcześniej, szyny, na których wiszą, poprawiliśmy, wymieniliśmy kołki na takie, które na pewno będą trzymały, gdyż jak tamte wyciągałem, to była szansa niestety, że jakby te szafki się zapełniły to jakimiś kubkami, talerzami, to wszystko by mogło nam naprawdę polecieć. Poza tym szyna była też zamontowana odwrotnie, więc teraz wszystko jest ładnie poprawione, ładnie wyrównane. No i następnie zostanie nam tutaj jeszcze zajęcie się fugą, zrobienie silikonów i tak naprawdę będziemy mieć już kuchnię zamkniętą. Słuchajcie, lampy są już powieszone. Tutaj wszystko jest ładnie gotowe. Na korytarzu mamy tutaj już także. Idziemy aż do kuchni. I w kuchni już także wszystko przygotowane.
Przerobiliśmy także syfon w kuchni. Za chwileczkę zobaczycie, jak go ładnie tam ułożyliśmy, żeby zrobiło się jak najwięcej przestrzeni do tego, żeby można było też tam jakiś śmietnik sensowny upchnąć, bo wcześniej to niestety, no, syfon został skonstruowany w ten sposób, że tego śmietnika by się tam po prostu też nie zmieściło. Zostanie nam jeszcze do wykończenia ostatnie pomieszczenie, które dotychczas służyło nam jako magazyn. Będzie to biuro. Tam na szczęście dużo roboty nie mamy, gdyż musimy zamontować tam tylko karnisz i tylko przemalować sufit oraz ściany. Tak więc nic ciężkiego. Mam nadzieję, że wszystko nam pójdzie pięknie i sprawnie.
Słuchajcie, w końcu przechodzimy do biura naszego dotychczasowego magazynu. Będziemy robić na suficie karnisz. Wyznaczyliśmy już sobie linię i za chwileczkę pokażę Wam, jak to będzie wyglądało, kiedy już będzie gotowy. No i jak widzicie, karnisz wisi. Teraz tylko zasłony i działamy dalej.
Tak więc słuchajcie, generalnie następne 2 dni, czwartek i piątek, przyniosą nam tutaj bardzo dużo zmian, więc będzie bardzo dużo materiału, a tymczasem widzimy się już następnym razem, pewnie w sobotę. Do zobaczenia, na razie.